Witam Państwa w Kulturze pod ręką. W minionym tygodniu nasza kamera podążała śladami świętego Mikołaja. Dokąd zawitał ten długo oczekiwany gość i co przyniósł ratajskim dzieciom, o tym już za chwilę powiemy w naszym programie. Zapraszam.
Nadszedł czas, abym rozdał wam prezent.
Na ten moment wszystkie dzieci czekają cały rok. Chodzi oczywiście o Mikołajki. Święty Mikołaj, który zamiast przyjmować prezenty, sam je we własne imieniny rozdaje dzieciom, odwiedził całe Rataje. W Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia dzieci w prezencie otrzymały nie tylko upominki, ale także przedstawienie oparte na Królowej Śniegu Hansa Christiana Andersena.
Ja jestem dziewczynką. Mam na imię Gerda i szukam braciszka Kaja.
Ładnemu to we wszystkim ładnie. Nie interesuje mnie to! Tutaj twoje poszukiwania się kończą. Zostaniesz tu na zawsze. Strasznie mi się nudzi. Poza tym moja córeczka nie ma się z kim bawić. Zostajesz tu i basta.
Spektakl do dzieci z osiedla Tysiąclecia przywiózł Teatr Artre z Krakowa. Występowali w nim nie tylko aktorzy, ale także młoda widownia, którą artyści chętnie angażowali do działań teatralnych, takich jak śpiew czy taniec. Kamera Kultury pod ręką podążała w minionym tygodniu w ślad za świętym Mikołajem i trafiła razem z nim także do klubu Cybinka na osiedlu Pomet. Tutaj dzieci czekały na gościa z niecierpliwością.
Mikołaju, proszę przyjść!
Mikołaj prośbę dzieci usłyszał, ale zanim rozdał prezenty, chciał poznać dziecięce talenty.
Mikołaj będzie teraz każdego prosił i macie powiedzieć głośno wiersz. Lub co jeszcze mogą?
Piosenkę zaśpiewać.
Piosenkę zaśpiewać.
Świętemu Mikołajowi można zaśpiewać kolędę, ale można też skorzystać z okazji i zapoznać gościa z Laponii z najnowszymi hitami. Talent należy oczywiście nagrodzić. Święty stara się jak może, by spełnić dziecięce marzenia, a to niekiedy okazuje się niewykonalne, zwłaszcza jeśli dzieci zażyczą sobie
1000 kotków i 900 psów.
Najważniejsze jednak, że święty Mikołaj pamiętał o każdym dziecku i każdy, kto przyszedł tego dnia do Cybinki, nie wyszedł z pustymi rękami.
A śnieżynki między dziećmi tańczą.
Bardzo dużo pracy Mikołaj miał również na osiedlu Piastowskim. W Domu Kultury na Skarpie odwiedził dzieci, które należą do ratajskich gromad zuchowych, przychodzą na Skarpę na zajęcia oraz do wszystkich najmłodszych mieszkańców osiedla. Tutaj nie dość, że musiał rozdać prezenty, to jeszcze musiał popisać się zdolnościami tanecznymi. Dzieci z osiedla Piastowskiego na szczęście pozwoliły Mikołajowi na chwilę wytchnienia. Same popisywały się umiejętnościami wokalnymi i recytatorskimi. Brały także udział w konkursach, na przykład na najdłuższy świąteczny łańcuch. Na dzień odwiedzin świętego Mikołaja szczególnie przygotowała się dziecięca sekcja teatralna. Starsza grupa zaprosiła kolegów i koleżanki w podróż po Japonii, młodsza grupa przygotowała spektakl w oparciu o wiersz Jana Brzechwy na straganie w dzień targowy. Aktywność dzieci utwierdziła Mikołaja w przekonaniu, że najmłodsi mieszkańcy Rataj zasługują na prezenty, a Mikołaj zdradził nam, że obserwował dzieci nie tylko 6 grudnia.
Mimo że pochodzę z dalekiej północy, bardzo wyraźnie widziałem Rataje i bardzo też wyraźnie widziałem zachowanie ratajskich dzieci. I muszę powiedzieć, że w ostatnim roku dość się poprawiło. W poprzednich latach było tak, no różnie, ale było na plus, ale w tym roku zdecydowana była poprawa. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z postawy ratajskich dzieci i oby tak dalej było, bo i w szkole dobrze się sprawują, i są grzeczne wobec rodziców, wobec dziadków są też bardzo, bardzo grzeczne, ale wobec dziadków to wiadomo, bo dziadkowie zawsze te dzieci rozpieszczają, tak więc dzieci też odwzajemniają to swoje uczucie, to swoją miłość.
Świetne przyjęcie na osiedlu Piastowskim sprawiło, że Mikołaj już teraz zapowiedział kolejną wizytę w przyszłym roku.
Mimo że mam kawał drogi, dzień podróży przez śniegi, przez lody i też niekiedy przez wiatry, przez morza, to bardzo lubię tu przyjeżdżać, bo przede wszystkim te dzieci są bardzo miłe dla Mikołaja, bo jak to powiedziałem, są bardzo grzeczne i są jedne z grzeczniejszych dzieci w ogóle na całym świecie. Tak więc chciałbym tu za rok przyjechać, mimo że pogoda dzisiaj jest bardzo kapryśna, jak na waszą Polskę, to za rok postaram się przyjechać jeszcze z większą ilością prezentów, bo myślę, że za rok też te dzieci będą o wiele grzeczniejsze niż w tym roku.
Ach, smutno psu, gdy nikt go nie kocha. Ach, smutno psu, gdy nikt go nie kocha. Ach, smutno psu. Ach, smutno psu, smutno psu.
A teraz pytanie dla najmłodszych. Czy dbacie o swoich czworonożnych przyjaciół? Tego chcieli się dowiedzieć od ratajskiej dziecięcej widowni twórcy teatru Teatryle. Mariola i Marcin Ryl-Krystianowscy przyjechali na Rataje z przedstawieniem Mój przyjaciel pies. To historia małego misia, który zapragnął mieć psa.
Więc jeśli w dali usłyszysz wycie, to pies się żali na swe psie życie.
Zbliżają się święta, więc to jest bardzo dobry temat na właśnie taki spektakl, kiedy wszyscy, również dzieci, myślimy o tym, żeby pomagać słabszym, tym, którzy sobie sami nie radzą. Zbiórka żywności dla zwierząt, ale także dla ludzi, którzy
Ja myślę, że to zawsze jest dobry temat <laughs> i zawsze można na ten temat rozmawiać.
Spektakl w sobotę 7 grudnia można było obejrzeć w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha w ramach comiesięcznego cyklu Sobotnie Bajdurki.
Sobotnie Bajdurki to nasz cykl, który realizujemy już od marca 2013 roku i to są spotkania, sobotnie spotkania familijne z teatrem. Staramy się zapraszać bardzo ciekawe grupy, które mają spektakle przygotowane dla najmłodszej grupy wiekowej, czyli takich dzieciaczków od 3 lat do mniej więcej 6-7.
Sobotnie Bajdurki cieszą się dużą popularnością. Na kolejne spektakle bilety są rezerwowane z dużym wyprzedzeniem, a najbliższa okazja do spotkania z teatrem już w styczniu.
Najbliższy spektakl teraz to będzie spektakl Teatru Narwal pod tytułem Doktor Zdrówko. Odbędzie się 11 stycznia, tradycyjnie w sobotę o godzinie 11 w Orlim Gnieździe.
Święta tuż, tuż, ale już teraz warto pomyśleć o feriach zimowych, które w tym roku w Wielkopolsce będą trwały od 3 do 16 lutego. Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych i Ratajski Dom Harcerza Skaut jak co roku przygotowały dla wszystkich dzieci ofertę wypoczynkową i proponują najmłodszym wyjazd na zimowisko.
Tym razem wybieramy się w Beskidy, konkretnie w Beskid Wysoki. Miejscowość nazywa się Zawoja. Będziemy nocowali tam w pensjonacie Jodełka, bardzo takim intymnym, przytulnym.
Oprócz pobytu i wyżywienia organizatorzy zapewniają wykwalifikowaną opiekę instruktorską i liczne atrakcje.
Na pewno będzie dużo wycieczek, będą zabawy na śniegu, rajdy, a poza tym wiadomo, że bardzo szybko się robi ciemno, w związku z tym będą zajęcia organizowane w samym już pensjonacie, jest tam odpowiednie miejsce, a będą takie atrakcje raczej wszystkie regionalne, a mianowicie dzieciaki będą robiły ekozabawki z siana, będą malowały na szkle, zrobimy beskidzkie anioły, będziemy mieli spotkanie z gawędziarzami z tamtego rejonu, z panem rzeźbiarzem, z leśniczym.
Nabór na zimowisko trwa do końca roku. Chęć udziału w wyjeździe można zgłaszać w domu harcerza Skaut na osiedlu Piastowskim 101 oraz pod numerami telefonów 663 664 600 i 663 664 601.